Kombajny TC 5000 stały się prawdziwym motorem sprzedaży w firmie New Holland. W nowym sezonie te modele klasy podstawowej pojawiły się w znacznie ulepszonej formie, między innymi z nową kabiną i większą liczbą koni mechanicznych. Oferowane są dwa modele TC 5000. Model TC 5070 z pięcioma wytrząsaczami i zbiornikiem na ziarno o pojemności 6000 litrów osiąga maksymalną moc 223 koni mechanicznych. Mniejszy model TC 5050 ma 4 wytrząsacze, 175 koni mechanicznych i zbiornik na ziarno o pojemności 4000 litrów. Obydwie maszyny wyposażone są w bęben młócący o średnicy 607 mm przy szerokości kanału wynoszącej 104 lub 130 cm. Seryjnie montowany w modelu TC 5070 separator odśrodkowy zwiększa powierzchnię klepiska do 1,4 m2. Poziom komfortu w kabinie jest zdecydowanie wyższy. Elementy obsługi i mały monitor kontrolny są zgrabnie umieszczone na prawej konsoli. Dostępne są headery o szerokości roboczej od 3,66 do 5,18 metra. Elektryczny system rewersyjny należy do podstawowego wyposażenia wszystkich wersji. W modelu 5070 opcjonalnie stosowana jest automatyczna regulacja zespołu żniwnego. Hydrostatyczny napęd jezdny i klimatyzacja to standard w obydwu modelach TC.